Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao, a my dokładnie wczoraj otrzymaliśmy wszystkie szczegóły na temat nowego wydarzenia o nazwie Rozpad. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie trochę dokładniej na temat nadchodzącego wydarzenia i przedstawię wam takie informacje jak to, kiedy ono dokładnie będzie, jaką nagrodę dostaną gracze, ile będzie trwało wielkie wydarzenie w grze, no i na sam koniec przedstawię wam jeszcze drugi oficjalny zwiastun wydarzenia Rozpad, którego już dokładnie wczoraj przedstawiłem wam na filmie. No a wy przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiają się zawsze na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów na tym kanale, no i strzelcie tą łapkę w górę, a na pewno nie pożałujecie, no a my przejdźmy już do głównego tematu tego filmu na kanale. A więc jak sami dobrze wszyscy wiecie, dokładnie wczoraj o godzinie piętnastej do gry Fortnite została wprowadzona nowa aktualizacja zawartości, a wraz z tą aktualizacją w grze pojawiło się odliczanie, a twórcy gry dali nam wszystkie informacje na temat nowego wydarzenia w grze. A dokładniej poznaliśmy dokładną godzinę startu eventu i do tego wiemy, ile samo wydarzenie będzie trwało w grze, co więcej wiemy, gdzie pojawimy się na evencie oraz mamy zwiastun eventu, a do tego znamy darmową nagrodę dla graczy z okazji tego wydarzenia w grze. Na samym początku zaczniemy sobie od tego, co zmieniło się bezpośrednio w grze w temacie samego wielkiego wydarzenia, no i jedną z takich najważniejszych i najbardziej kluczowych zmian jest nic innego jak odliczanie do startu eventu o nazwie Rozpad. Odliczanie te wstępnie miało pojawić się i na wyspie, i w lobby, ale pojawiło się ono tylko i wyłącznie w lobby i wskazuje ono dokładnie na trzeciego grudnia, czyli na sobotę godzinę dwudziestą drugą, czyli dokładnie tą samą godzinę, co znaliśmy tydzień wcześniej. Dodam od razu, że odliczanie na wyspie albo pojawiło się już na wyspie, albo dopiero pojawi się na evencie Rozpad, ponieważ jego wstępna lokalizacja jest obecnie ustawiona na Sanktuarium Herold, a bardziej to domek, który znajduje się obok tamtej miejscówki, a temat ten macie na moim wczorajszym filmie na tym oto kanale. Co jednak ciekawe, wraz z wypuszczeniem tego odliczenia do gry, twórcy gry Fortnite postanowili opublikować wpis na swojej stronie internetowej, w której omówili oni najważniejsze informacje na temat eventu oraz dali pierwszą jego dokładną grafikę, która prezentuje się tak. Teraz w tle możecie zobaczyć to zdjęcie i jest to zdjęcie, które przedstawia nam sam event w grze i jak widać na wydarzeniu wyspa Fortnite będzie dosłownie równana z piachem poprzez Herold, Chrom i chromowe tornada, co widać na tym oto zdjęciu. Do samego zdjęcia przejdziemy sobie na koniec tego filmu, bo pojawiło się kilka ciekawych rzeczy w jego temacie i na samym początku omówimy sobie takie ważniejsze pewne rzeczy, bo dostaliśmy informacje o rzeczach, które przedstawili sami twórcy gry Fortnite. Ważniejsze jednak są same informacje, które przedstawił nam sam Fortnite w ich poście na stronie internetowej, ponieważ dali oni nam tam takie informacje, że osoby, które pierwszy raz je czytały, no powiem szczerze, że były w ogromnym szoku i ja też jak to czytałem, byłem naprawdę w ogromnym szoku. A dokładniej Fortnite poinformował w pierwszej kolejności graczy, ile potrwa samo wielkie wydarzenie w grze, no i event w grze wystartuje o godzinie dwudziestej drugiej, a będzie ono trwało nie tak jak zawsze dziesięć, maksymalnie piętnaście minut, tylko tym razem będzie to aż czterdzieści minut. Tak dokładnie, event, który zakończy obecny rozdział trzeci, poza tym, że będzie jednym z większych wydarzeń, co wiemy już z zawartości plików, to będzie najdłuższym wydarzeniem w historii całego Fortnite'a i będzie ono prawie trzykrotnie dłuższe od ostatniego najdłuższego eventu, który był w tej grze. Dodatkowo z tego powodu, że sam event będzie ogromnie długi, gracze, którzy spóźnią się na wydarzenie, będą mogli dołączyć do niego w dosłownie każdym jednym momencie, co również przedstawili nam twórcy gry w swoim ostatnim poście na stronie.
Dali oni znać, playlista Rozpad zostanie udostępniona już trzydzieści minut wcześniej, czyli od dwudziestej pierwszej trzydzieści w grze będzie tylko tryb Rozpad, a dodatkowo dali znać, możecie również dołączyć w trakcie trwania wydarzenia aż do godziny dwudziestej drugiej czterdzieści i wiemy już wszystko. Samo wydarzenie potrwa równe czterdzieści minut według informacji, jakie przedstawili nam sami twórcy gry, a do tego gracze będą mogli dołączyć w jego trakcie, ale uwaga, jeżeli dołączycie na przykład po pięciu minutach, będziecie w tym samym etapie, co wszyscy inni gracze. To znaczy, że po dołączeniu do wydarzenia w trakcie jego trwania gracze nie cofną się do samego początku, tylko osoba spóźniona dołączy do etapu, który obecnie trwa i nadal trzeba pamiętać, że wydarzenie zaczyna się o dwudziestej drugiej i kończy o dwudziestej drugiej czterdzieści i niestety nie będzie z niego powtórki. Dodam też, że tryby solo, duo, trio oraz oddziały będą wyłączone już od godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści tego samego dnia, a wszystkie mapy w trybie kreatywnym wraz z trybem kreatywnym zostaną dezaktywowane trzy godziny lub nawet cztery godziny wcześniej, bo tyle trwa tam strefa i tak to będzie wyglądało. Tak więc co do godziny wydarzenia i takich rzeczy wiemy już wszystko i teraz warto wspomnieć, ile osób będzie brało udział w wydarzeniu i z tego, co już wiedzieliśmy, a twórcy gry to tylko potwierdzili, grupy w evencie będą czteroosobowe. To znaczy, że do tego wydarzenia będziecie mogli dołączyć tak samo jak w sezonie drugim tego rozdziału i jeżeli będziecie chcieli dołączyć do eventu sami i tak was wczyta z dodatkowymi trzema osobami, tak więc spokojnie nie jest wymagane, aby w waszym lobby znajdowały się dokładnie cztery osoby. Gdy już jesteśmy tutaj, to przypomnę dla wszystkich, że to właśnie tak będzie wyglądało wasze dołączenie do wydarzenia i gracze po kliknięciu guzika graj albo sami, albo z drużyną usłyszą muzykę i nagle z góry pojawi się tornado, które ich przeniesie na wyspę. Kolejną ciekawą informacją, jaka pojawiła się wraz z wczorajszą aktualizacją zawartości i odliczaniem do eventu, to nic innego jak kolejna informacja o już drugim darmowym przedmiocie dla graczy za wydarzenie, a jest to nic innego jak ta oto emotka w grze. To właśnie taką emotkę będą mogli zdobyć gracze, jeżeli zalogują się do gry między drugiego grudnia godziną piętnastą a dniem czwartego grudnia godziną ósmą czterdzieści pięć. No i co ciekawe, wraz z tą informacją otrzymaliśmy kolejną informację już na temat nowego rozdziału czwartego. Ponieważ jak dobrze wiemy, po evencie Fortnite podobno ma działać, a informacja, jaką przedstawiają twórcy gry, informuje nas, że sama gra Fortnite będzie działała do godziny ósmej czterdzieści pięć czwartego grudnia i chwilę później do gry trafi aktualizacja rozdziału czwartego. Dlatego też jest to już raczej pewne, że gracze będą mogli wejść ponownie do gry po wydarzeniu, tylko że problem jest taki, że nie będziecie tam mogli grać na przykład w tryby solo, duo, trio i oddziały i ma być tam podobno jakiś specjalny tajemniczy tryb, którego do tej pory nie poznaliśmy. Czy tak będzie, tego nie wiem, ale na pewno sama emotka będzie do odebrania dla graczy, tak samo jak darmowy plecak, którego możecie zobaczyć teraz w tle i przedmiot ten dodam od razu, że będzie do zdobycia tylko dla tych, co wejdą na wydarzenie o nazwie Rozpad. Informacja o tym pojawiła się po ostatniej aktualizacji i przedstawili ją likerzy, tak więc razem do odebrania będziecie mieć dwie darmowe nagrody na swoje konto w grze po tym wydarzeniu, no a teraz możemy w końcu powrócić do drugiego zwiastunu nowego wydarzenia Rozpad. No i tak, samo zdjęcie przedstawia nam nic innego jak fragment nadchodzącego wydarzenia i wiemy z niego tyle, że sama wyspa rozpadnie się na małe części, co widać na zdjęciu, i części te będą sobie latały po całej i to dosłownie całej tej wyspie.
Nie wiemy niestety, jak będzie wyglądała sama końcówka i fakt tego, że przeniesiemy się do nowej wyspy, ale wiemy, że mamy się tam trafić za pomocą punktu zerowego, więc jeżeli event rozpocznie się na Sanktuarium Herald, gracze muszą tam jakoś trafić, czyli właśnie do punktu zerowego. Nie bez powodu wydarzenie będzie trwało aż czterdzieści minut, ponieważ na pewno droga do punktu zerowego nie będzie taka prosta, tym bardziej, że ja sam obecnie nie wiem, jak będzie wyglądał cały przebieg eventu, poza tym zdjęciem, którego wam przedstawiłem. Co też ciekawe, na samym zdjęciu, które zostało nam przedstawione, czyli na tym drugim zwiastunie nadchodzącego wydarzenia, widocznych jest kilkanaście tornad chromowych, więc na wydarzeniu również pojawi się nie jedno, nie dwa, a nawet i kilkanaście innych chromowych tornad, które będą nam przeszkadzały. Sam zwiastun zdradził nam bardzo dużo, bo między innymi wiemy, że rozpad będzie dotyczył tylko tej wyspy i kolejna raczej wątpię, że będzie jakoś do tego nawiązywała, ale dowiemy się tego wraz z wypuszczeniem jakichś kolejnych zwiastunów przez twórców gry w Fortnite. Nam wszystkim na obecną chwilę pozostało obserwowanie nadchodzących zmian na wyspie, które będą pojawiały się przez najbliższe, jak nie kilka, to kilkanaście dni i wypatrywanie nowych zwiastunów, które mogą zdradzić nam troszeczkę szczegółów na wszystkie te tematy. Pierwsze z nich będą pojawiały się na tydzień przed samym jego startem w grze, przy czym jakieś mogą pojawić się już nawet w przeciągu kilku następnych dni, tak więc obserwujcie cały czas posty od Fortnite'a i informacje bezpośrednio w grze. Wy jednak pamiętajcie, że już trzeciego grudnia o godzinie dwudziestej na kanale Miigao na dwie godziny przed startem eventu pojawi się live, na którym do wygrania będziecie mieć dość sporo karnetów bojowych, no i przy okazji live będzie trwał aż do startu nowego rozdziału czwartego, który wstępnie ma być dzień później. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów na tym kanale, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego filmu na kanale. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o nowych zwiastunach nadchodzącego wydarzenia Rozpad, finał rozdziału trzeciego i która z tych informacji, które poznaliśmy wczoraj, zaciekawiła was wszystkich najbardziej. A ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny dwudziestej pierwszej. Yo!